Panie prezydencie, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna w Bielsku-Białej działa od lat, ale ponownie podpisaliśmy właśnie porozumienie. Czego ono dotyczy i co z tego miasto będzie miało?
To znaczy ta strefa, e, znaczy nasz teren leży w obrębie tej strefy, a tak naprawdę ta współpraca zaczyna się teraz. Liczymy, że będzie bardzo owocna. Podpisano list intencyjny. W uproszczeniu otwiera to nowe szanse dla miasta, dla chociażby obiektów, które można zrewitalizować w naszym mieście, też zachęcanie poprzez strefę do terenów inwestycyjnych w naszym mieście. Wymiana też doświadczeń gospodarczych i umożliwienie po prostu zwiększanie rynku pracy i inwestowanie w naszym mieście, zwłaszcza teraz. Jest to kolejny taki element aktywnej walki z kryzysem, który już odczuwamy w związku z epidemią. Tutaj jakby koordynatorem ze strony miasta będzie Agencja Rozwoju Regionalnego, która aktywnie też działa w zakresie pozyskiwania środków unijnych z projektów specjalnych, także to dobre wydarzenie dla przyszłości naszego miasta.
W mniejszym kalibrze, bardziej samorządowo powstała spółdzielnia socjalna, nazywa się Synergia, zatrudniła pierwsze dziesięć osób. Razem z kozami to robimy.
Tak, tak, to jest wspólne przedsięwzięcie z Kozami, z samorządem koziańskim, chyba tak się mówi. Oczywiście też partnerem jest tu Bielskie Centrum Przedsiębiorczości. To jest specyficzna spółdzielnia, bo ona poza tym, że ma generować jakieś przychody, być, dawać miejsca pracy, ma swoją misję, która polega na tym, aby tam pracowały osoby zagrożone wykluczeniem, czyli osoby bezdomne, osoby niepełnosprawne, te, którym trudniej się odnaleźć na rynku pracy, a tutaj właśnie takie miejsce pracy dla nich będzie, z korzyścią też dla miasta, bo ta spółdzielnia będzie się zajmowała pracami konserwatorskimi w mieście, utrzymaniem zieleni, zwłaszcza w dobie pandemii również dezynfekcją tych miejsc publicznych i te prace porządkowe są zawsze potrzebne, mieszkańcy doceniają, jeżeli w mieście jest ładnie. Tutaj też udało się pozyskać środki unijne, które starczą na wyposażenie w niezbędny sprzęt i, i założenie tej działalności. Także liczymy, że ta działalność się rozwinie, bo osób potrzebujących, jak w każdym mieście, takiego wsparcia, żeby wyjść z bezdomności, wyjść z bezrobocia, są, były i będą, no i trzeba je wspierać.
Trwa ósma edycja budżetu obywatelskiego na przyszły rok, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pula środków przeznaczonych nań wynosi dziesięć milionów złotych. Niektóre miasta w związku z pandemią obcinają te budżety. W Bielsku jest inaczej.
Tak jest inaczej, dotrzymamy tu słowa. Ta decyzja o zwiększeniu puli budżetu obywatelskiego, środków na ten cel zapadła jeszcze przed pandemią, ale myślę, że obronimy to i że radni Też tutaj wesprą nasze działania. No, budżet obywatelski już ma historię wieloletnią w naszym mieście, cieszy się powodzeniem. Wpłynęły wnioski, mimo tego, że przecież mamy stan epidemii, jest ich prawie siedemdziesiąt i osiedlowe, i ogólnomiejskie. To zwiększenie tego budżetu dotyczy przede wszystkim projektów osiedlowych, czyli tych najbliższych mieszkańcom, tak aby no, realizować ich potrzeby w tym takim zakresie osiedlowym. W tej chwili trwa weryfikacja, będzie kontakt z wnioskodawcami, jeżeli będzie to niezbędne, żeby sprawdzić możliwość realizacji tych projektów, i na przełomie września-października będzie głosowanie.
Kolejnych osiemnaście skrzyżowań i jedenaście kilometrów dróg zostanie włączonych do Bielskiego Zintegrowanego Inteligentnego Systemu Transportu I T S. Długa nazwa, korzyści łatwiejsze chyba do wymienienia, po prostu bezpieczeństwo i, i...
Bezpieczeństwo i upłynnienie ruchu, tak, oczywiście no, przetarg wyszedł nieco drożej, ale uważamy, że w bezpieczeństwo i tą cyrkulację ruchu samochodowego w naszym mieście warto inwestować, bo mieszkańcy po prostu bardzo tego oczekują i to doceniają. To ma upłynnić ruch gdzieś na poziomie między dwadzieścia a trzydzieści procent. Oczywiście po zakończeniu, no, Krakowska z Żywiecką praktycznie jest skończona i Cieszyńskiej, wtedy to naprawdę zaczniemy doceniać. Jest to najno-, najnowocześniejsze rozwiązanie stosowane w miastach, no nie tylko kraju, ale i Europy.
M Z K zwiększy limit pasażerów. Jak pandemia odbiła się na funduszach firmy i jak to w tej chwili będzie wyglądało? Jeździmy, zagęszczamy autobusy wewnątrz?
No tak, na ile po, pozwalają przepisy, bo nie jest to pełna przecież dostępność. No, sytuacja M Z K oczywiście, pandemia na sytuację M Z K odbiła się bardzo i to w sposób oczywiście negatywny. Za te pierwsze miesiące wpływy z biletów, co jest oczywiste i zrozumiałe, ale jednak spadły o około cztery miliony złotych. Wozokilometrów nie ubyło za wiele, ponieważ no, był okres, gdzie te podwójne dublety autobusy musiały być puszczane na jednej linii jeden po drugim, tak aby rozproszyć pasażerów. No, sytuacja na pewno będzie wymagała dodatkowych kwot z naszego samorządu, z budżetu miasta na to, żeby firma to przetrwała i pracownicy, którzy tam pracują, nie odczuli negatywnych skutków. Pracujemy nad tym, mamy na to plan. No to też zależy od tego, czy ta całkowita normalność wróci i kiedy. Tak, im dłużej ona potrwa, tym te straty będą większe. Tutaj nie ma wyjścia. W wielu obszarach działania miasta te koszty przecież Rosną, a w zasadzie bardziej wpływy maleją. Cały czas monitorujemy, sytuacja jest poważna jak w całym kraju, we wszystkich samorządach, no ale panujemy nad tym i reagujemy w odpowiedni sposób. Ale przyszłość jest no, nieznana, więc cały czas asekurujemy się i, i nie mówimy, że jest dobrze, tylko że jest stabilnie.
szóstego czerwca otwarcie placów zabaw i terenów rekreacyjnych i chyba musimy patrzeć tak z tyłu troszeczkę na to, co się dalej dzieje, a braku, a minister wytycznych jeszcze jakby nie przekazał.
Nie ma ani Ministerstwa Zdrowia wytycznych do tego, ani Głównego Inspektora Sanitarnego. Natomiast no, obowiązują te ogólne zasady, czyli higiena rąk, izolacja, przepraszam, zachowywanie dystansów, też na pewno maseczki chroniące usta i nos nie zaszkodzą. Liczę tu na mieszkańców, że rozważnie korzystają z tych, z tych rozmrożeń. Widać, że tak jest, ponieważ od początku tej epidemii w Bielsku-Białej zarażonych było pięćdziesiąt osób, jest to chyba najmniej w całym województwie i jeden z lepszych wyników krajów, mimo tego, że na Górnym Śląsku, mówimy oczywiście o kopalniach, no tam ilość tych zakażonych była duża.
Górale T S Podbeskidzia umacniają się, właściwie umocnili na pierwszej pozycji w ligowej tabeli, ale to wywołuje też pewne konsekwencje, bo wszyscy chcieliby chodzić na mecze, nie za bardzo mogą, a Bielsko-Biała chciałaby mieć w końcu ekstraklasowy zespół.
Wszystko, co pan redaktor powiedział, się zgadza. Oczywiście to zwycięstwo było bardzo ważne, bo po tym okresie zamrożenia to otwarcie ma niezwykle ważne znaczenie chociażby dla morale drużyny. No, bardzo się cieszę z tego wyniku. Natomiast no, <laughs> ten powrót na stadiony widzów zależy od przepisów krajowych. Wiemy, że są plany, że gdzieś mniej więcej od połowy czerwca w jakimś ograniczonym zakresie ta widownia wróci. W wypadku naszego stadionu, który jest stosunkowo duży, to rozproszenie jest możliwe, więc jeżeli te parametry, które są sygnalizowane, zostaną utrzymane, to taka średnia ilość kibiców, które przed pandemią chodziły na mecze, będziemy mogli ich tam przyjąć, oczywiście przy zastosowaniu odpowiednich procedur. Ale czekamy na zarządzenia centralne.
Kibice już niedługo pójdą na mecze, ale ci, którzy chcieliby sobie polatać, a przynajmniej popatrzeć jak latamy, albo latają piloci, niestety do Aleksandrowic w tym roku na piknik lotniczy nie pójdą.
No tak, imprezy masowe nie są dozwolone, jak wiemy, imprezy w plenerze do stu pięćdziesięciu osób to jest maksymalna liczba. No trudno, w takim wypadku trzeba się dostosować i jak wiemy, bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Bielsko-Biała walczy o to, aby być zauważone przez turystów, między innymi po to nowa, zupełnie nowa kampania outdoorowa.
Tak, ona u swojego zarania, bo była planowana ten rok, wyglądała nieco inaczej, ale zmieniliśmy ją właśnie pod kątem tego, że to odmrażanie, i zresztą już widzimy, że turyści zaczynają do nas wracać, chcemy ich szczególnie zaprosić, bo turyści przyjeżdżają tutaj z pieniędzmi dla naszych firm, dla naszej gastronomii, dla całej infrastruktury, którą mamy do ich dyspozycji. No i chcemy ich do tego szczególnie zachęcić, bo wiadomo, że to odmrażanie poza tymi przepisowymi sprawami to też jest kwestia bariery psychicznej, tak? Ludzie w niektórych obszarach się obawiają, widzimy to chociażby w szkołach czy przedszkolach, gdzie tych miejsc nawet w tych obostrzeniach mamy więcej niż chętnych. Jest to zrozumiałe, mam nadzieję, że z czasem wróci to do normy. Wszyscy mamy nadzieję i cały czas mówimy o tej nadziei, no jednak to trwa. No i według różnych źródeł może potrwać nawet zaskakująco długo.
Panie prezydencie, znamy już datę wyborów prezydenckich. Jak miasto się przygotowuje? Czy wystarczy czasu?
Tak, samorząd na pewno wypełni swoją rolę zgodnie z przepisami i jesteśmy gotowi, dostajemy odpowiednie zarządzenia w tym zakresie. No i jest to święto demokracji. Już dzisiaj zapraszam wszystkich na te wybory.